Wiem, że w tym momencie możesz czuć się przytłoczony, a może nawet zagubiony w zawiłościach życia. Wiem, że czasem wydaje się, jakby ciemne chmury przysłaniały ci słońce, a każdy kolejny krok sprawiał wrażenie zbyt trudnego do wykonania. Chciałbym ci jednak przypomnieć, że w każdym z nas, głęboko w naszych sercach, bije niezniszczalny płomień połączenia z Bogiem i Wszechświatem. Ten płomień jest twoją najczystszą siłą, esencją, która nigdy nie gaśnie, niezależnie od okoliczności. W chwilach największego zwątpienia, gdy czujesz, że twoje kroki tracą pewność, pamiętaj, że Bóg i Wszechświat zawsze otaczają cię swoją opieką. Pamiętaj, że jesteś nieustannie wspierany przez niewidzialne ręce, które czekają, aby poprowadzić cię w stronę światła i harmonii. Wszechświat odpowiada na twoje prośby, myśli i pragnienia, czasem w sposób niewidoczny dla oka, ale zawsze obecny. Prawo przyciągania jest tutaj niezmiernie istotne. Wszechświat reaguje na energię, którą wysyłasz. Kiedy skupisz swoje myśli na tym, co piękne, spokojne i wartościowe, kiedy napełnisz swoje serce wdzięcznością i miłością, powoli zaczniesz przyciągać te wartości do swojego życia. Jeśli pojawiają się w tobie lęki i troski, to normalne. Każdy z nas czasem to przeżywa. Ale postaraj się dostrzec, że masz moc wyboru, aby świadomie skierować swoje myśli na to, czego naprawdę pragniesz. To jest jak ćwiczenie dla twojego umysłu, które sprawia, że staje się on coraz silniejszy i bardziej odporny. Z każdym dniem uczysz się wybierać myśli, które wspierają twoje szczęście, spokój i równowagę. Twój mózg dzięki cudowi neuroplastyczności zmienia się i dostosowuje. Nasz umysł jest plastyczny, podatny na zmiany, a to oznacza, że każda chwila spędzona na budowaniu pozytywnych nawyków myślowych wzmacnia nowe ścieżki neuronowe, które prowadzą do radości, spokoju i zdrowia. Wyobraź sobie, że każdy twój pozytywny wybór, każda drobna myśl o wdzięczności czy radości, jaką znajdziesz w małych chwilach dnia, to cegiełka, którą budujesz nową ścieżkę dla swojego umysłu i duszy. Z czasem ta ścieżka staje się szeroką drogą, pełną światła i spełnienia. Mimo że droga ta bywa czasem trudna, to dzięki twojej pracy i sile Wszechświat cię prowadzi. W chwilach słabości postaraj się poczuć wsparcie, jakie daje ci życie. Wszechświat jest nieskończoną energią pełną miłości i mądrości, gotową ofiarować ci wszystko, czego potrzebujesz, abyś rozkwitł. Czasem to, co nas spotyka, nie ma dla nas sensu. Wydaje się trudne i niezrozumiałe, ale pamiętaj, że każdy krok, który podejmujesz, jest częścią większego planu, który Bóg ma dla ciebie.
Aby poczuć ulgę i moc wsparcia, spróbuj każdego dnia poświęcić chwilę na ciszę i kontakt z samym sobą. Oddaj to, co niepotrzebne, Bogu i Wszechświatowi. Pozwól, aby to, co ciężkie, zostało uniesione przez tę nieskończoną siłę, która zawsze czuwa nad tobą. Kiedy twoje serce się odpręża, zaczynasz odczuwać spokój, w którym możesz dostrzec nowe drogi i szanse, o których być może wcześniej nawet nie myślałeś. Pamiętaj, że ten proces zmiany i wzrostu to piękna podróż. Każdy dzień to nowa możliwość, nowy początek, a każda lekcja, którą dostajesz, jest dla ciebie okazją, aby wzrastać, zbliżać się do miłości i zrozumienia samego siebie. Daj sobie czas, aby tę podróż przeżywać świadomie, bez pośpiechu. Twoje serce jest pełne potencjału, twoje życie pełne możliwości. Bóg, Wszechświat i ty sam. Wszyscy współpracujecie, aby stworzyć przyszłość, w której możesz być szczęśliwy. Każdego dnia masz moc, aby skierować swoje życie ku światłu i radości. I każdego dnia masz prawo i siłę, aby poczuć, że Wszechświat cię wspiera, a neuroplastyczność twojego umysłu pozwala ci wprowadzać te pozytywne zmiany. Daj sobie przestrzeń na oddech i poczucie wdzięczności za wszystko, co masz, za każdy mały postęp, każdy uśmiech, każdą chwilę spokoju. Kiedy otwierasz się na ten moment, kiedy dajesz sobie chwilę, by poczuć wdzięczność, tworzysz przestrzeń, w której Wszechświat może działać dla twojego dobra. Cokolwiek przyniesie przyszłość, wiedz, że zawsze możesz wrócić do tej przestrzeni wewnętrznego pokoju i połączenia z Bogiem, Wszechświatem i samym sobą. To połączenie jest w tobie, jest twoją niezniszczalną siłą. I zawsze możesz do niego wrócić, aby poczuć ulgę, spokój i nadzieję na lepsze jutro. Zaufaj, że wszystko, czego potrzebujesz, jest w tobie. Wierz, że Wszechświat prowadzi cię właściwą drogą i że neuroplastyczność twojego umysłu umożliwia każdą zmianę, której potrzebujesz, aby być szczęśliwy. Jestem tutaj, aby przypomnieć ci, że nawet w chwilach, kiedy wokół ciebie panuje chaos, wewnątrz ciebie istnieje przestrzeń doskonałego spokoju. To jest twój duchowy azyl, w którym spotykasz się z Bogiem, w którym słyszysz cichy szept Wszechświata, który cię wspiera. Pamiętaj, że to miejsce w tobie jest nietknięte przez zewnętrzne burze. To święta przestrzeń, do której masz dostęp zawsze, nawet jeśli nie zawsze ją widzisz.
Czasem nasze umysły zaczynają wędrować w stronę lęków i zmartwień. To naturalne. Ale pamiętaj, że każda myśl jest jak fala, która przypływa i odpływa. Możesz się jej przyglądać, rozpoznawać jej źródło, a potem łagodnie pozwolić jej odejść. Wszechświat przynosi ci właśnie te lekcje, które mają ci pomóc wzrastać, ale to ty decydujesz, co zachowasz w swoim sercu, a co puścisz wolno. Twoje pragnienia i marzenia mają wielką moc. One są wyrazem głębokiego pragnienia twojej duszy, aby się rozwijać i doświadczać pełni życia. Wszechświat, Bóg i ty współpracujecie, by te pragnienia stały się rzeczywistością. Zamiast skupiać się na tym, czego brakuje, zacznij dostrzegać każdą drobną rzecz, która już teraz świadczy o wsparciu wszechświata. Może to być uśmiech przypadkowej osoby, słowo, które cię pokrzepiło, albo znak, że wszechświat słyszy twoje wołanie. Twoje myśli są jak ziarna, które zasiewasz w ogrodzie swojego życia. Każda myśl pełna nadziei i wiary to ziarenko, które wszechświat podlewa swoim światłem. Te ziarna zakorzeniają się i rosną, a ich korzenie sięgają coraz głębiej, tworząc twoją siłę wewnętrzną. Nawet jeśli czasem wątpisz, czy coś się zmienia, pamiętaj, że wzrost bywa niewidoczny na powierzchni. To, co ma się wydarzyć, już kiełkuje, rozwija się i przygotowuje do objawienia się, właśnie wtedy, kiedy jesteś na to gotowy. Pomyśl o neuroplastyczności, jako o umiejętności twojego umysłu do tworzenia nowych dróg pełnych mądrości i spokoju. Dzięki tej cudownej właściwości umysłu, za każdym razem, gdy wybierasz spokój zamiast lęku, twoje neurony zaczynają wzmacniać ścieżki prowadzące do pokoju. Twój mózg dosłownie się zmienia. Nowe połączenia neuronowe tworzą fundament dla spokojniejszego, bardziej zrównoważonego ciebie. To wymaga praktyki. Ale każde świadome wyciszenie, każdy akt wdzięczności i każda myśl pełna wiary dodaje mocy tej przemianie. Nie musisz znać odpowiedzi na wszystkie pytania, które się w tobie pojawiają. Twoje zadanie to po prostu ufać, zaufać temu cichutkiemu głosowi, który szepcze, że wszystko jest na swoim miejscu, nawet jeśli na razie nie wszystko jest jasne. Wszechświat często działa w sposób subtelny, czasem podsuwając nam inspiracje w najbardziej niespodziewanych momentach, w najmniejszych szczegółach codzienności. Wystarczy otworzyć się na te znaki i pozwolić im prowadzić. Twoja ścieżka może być czasem kręta, pełna wyzwań, ale wiedz, że każde wyzwanie jest krokiem w stronę Twojej prawdy, w stronę Twojego wewnętrznego światła. Czasem to właśnie te najtrudniejsze momenty otwierają nas na prawdziwe zrozumienie siebie, na miłość i na bliskość z Bogiem, z Wszechświatem i ze swoim sercem.
Masz moc, aby przekształcić każde doświadczenie w coś, co wspiera Twoją duszę. Zachowaj w sobie świadomość, że każde spotkanie, każda chwila, każde doświadczenie jest Twoim nauczycielem. To, co wydaje się trudne, przynosi lekcję cierpliwości, wytrwałości i pokory. A to, co wydaje się piękne i łatwe, daje Ci radość i lekkość, pokazując, że WSZECHŚWIAT pragnie Cię wspierać, nieść Cię jak najlżejszą falą ku Twojemu szczęściu. Pozwól, aby miłość, która jest w Tobie i wokół Ciebie, przypominała Ci o Twojej wewnętrznej sile. Przypomnij sobie, że jesteś nieustannie otoczony opieką, a Bóg i WSZECHŚWIAT nigdy Cię nie opuszczają. Niech Twoja wiara rośnie z każdym dniem. Wiara w siebie, w swoje możliwości i w to, że jesteś częścią czegoś znacznie większego, czegoś piękniejszego, co zawsze czuwa i odpowiada na Twoje potrzeby. Twoje życie to piękna podróż, pełna odkryć i nauki. Jesteś tutaj z powodu misji, która jest wyjątkowa i ważna. Masz znaczenie i Twoje życie ma znaczenie. Każdy oddech, każda chwila, każdy gest to część tego większego obrazu, w którym Twój udział jest nieodzowny. Pamiętaj, że zawsze, w każdej chwili możesz wrócić do siebie, poczuć wewnętrzny spokój i uwierzyć, że wszystko, czego pragniesz, jest na wyciągnięcie ręki. Uwierz, że jesteś wspierany przez niezmierzoną moc, która pragnie Twojego dobra. Pozwól, aby miłość Boga i WSZECHŚWIATA przeniknęła Twoje serce i umysł, przynosząc Ci ulgę, jakiej teraz potrzebujesz. Każdy Twój krok na tej drodze jest dokładnie taki, jaki ma być, a każdy dzień przynosi nowe, piękne możliwości. Przyszedł czas, abyś uwierzył w siebie z pełną mocą i bez cienia wątpliwości. Przyszedł czas, abyś przestał się chować przed swoim własnym światłem i po prostu przyjął to, kim naprawdę jesteś. WSZECHŚWIAT widzi Twoją siłę. Bóg zna każdy zakątek Twojego serca. Pora, abyś i Ty stanął przed sobą samą z odwagą i spojrzał na siebie bez lęku. Bo to właśnie w Tobie kryje się wszystko, czego potrzebujesz, aby pokonać każdą przeszkodę. Nie ma teraz miejsca na zwątpienie. Zwątpienie jest jedynie cieniem myśli, które kiedyś wpojono ci o twojej słabości, a które nie są prawdą. Przestań karmić te myśli. Każda chwila, którą poświęcasz na lęk czy niepewność, oddala cię od realizacji twojego najwyższego potencjału.
Masz w sobie moc i czas, aby podjąć decyzję o zmianie. Teraz, w tej chwili. Przekrocz te granice, które być może przez lata wydawały się nieprzekraczalne. Wszechświat daje ci wszystkie narzędzia, abyś mógł osiągnąć swoje cele i swoje spełnienie. Prawo przyciągania nie działa tylko wtedy, kiedy wygodnie jest w nie wierzyć. Działa nieustannie, w każdej sekundzie twojej świadomości. Dlatego postaw się na nogi i zdecyduj, co chcesz przyciągnąć. Skup się na tym tak intensywnie, tak stanowczo, jak jeszcze nigdy wcześniej. Zdecyduj, że każda myśl, każda decyzja będzie służyć twojemu wzrostowi, twojej radości, twojej drodze do pełni. Wszechświat odpowiada twojej stanowczości. Im mocniej wierzysz, tym szybciej wszystko zaczyna układać się po twojej myśli. Każdy dzień to nowe wyzwanie, ale jednocześnie nowa szansa, aby stać się najpotężniejszą wersją siebie. Neuroplastyczność nie jest jedynie teorią, to twoja rzeczywistość. Twój umysł jest jak najpotężniejsze narzędzie, które może zmieniać się, ewoluować i dostosowywać. To ty decydujesz, jaką drogę utorujesz swoimi myślami. To ty jesteś architektem tego, kim się stajesz. Jeśli chcesz zobaczyć zmiany, musisz włożyć w to swoje serce i umysł bez najmniejszego zawahania. Przestań unikać trudności. One są częścią twojej ścieżki, twojej lekcji. Każda przeszkoda jest tutaj po to, abyś wyciągnął z niej moc. Kiedy pojawia się trudność, staw jej czoła z przekonaniem, że jest twoim narzędziem wzrostu. Uciekając, oddalasz się od tego, co Bóg i Wszechświat mają dla ciebie najlepszego. Wstań i staw czoła każdemu wyzwaniu, każdej wątpliwości, każdym krokiem pokazując, że jesteś gotowy na pełnię życia, która jest ci przeznaczona. Przyjmij do swojego serca fakt, że nie potrzebujesz zewnętrznej aprobaty, by być pełnym i wartościowym. Wszechświat nie czeka, aż ktokolwiek inny zaakceptuje twoją drogę. On już uznał jej wartość, nadał jej sens i znaczenie. Zatem i ty uznaj ją teraz bezwzględnie i stanowczo. Pamiętaj, że tylko ty możesz wybrać, co będzie dla ciebie prawdą. I to właśnie ten wybór stanowi fundament wszystkiego, co nadejdzie. Jeśli wybierzesz wiarę w siebie, Wszechświat będzie cię w tym wspierać na każdym kroku. Otwórz oczy i zobacz prawdę o sobie. Jesteś duszą pełną siły, która ma misję i cel. Każda myśl, każdy dzień, każda decyzja, którą podejmujesz z odwagą, przybliża cię do odkrycia tej pełni. Przestań odkładać te decyzje na później. Wszechświat gotów jest odpowiedzieć na twoje wezwanie już teraz, ale musi wiedzieć, że mówisz do niego pewnym głosem. Przestań wątpić i uwierz z całą mocą.
Każdy krok, który podejmujesz w pełnej świadomości, że zasługujesz na spełnienie, jest krokiem ku rzeczywistości, w której doświadczasz najgłębszej harmonii. Zatem wstań teraz i zacznij żyć jak osoba, która wie, że jest wspierana przez Boga i przez Wszechświat, która wie, że każdy wybór jest manifestacją jej boskiej natury. Weź odpowiedzialność za każdą myśl, za każde działanie, za każdy krok. Jesteś jedynym twórcą swojego życia. Pamiętaj, że życie jest jak potężna rzeka. To ty jesteś jej nurtem, siłą, która wybiera kierunek i tempo. Nie pozwól, by codzienne przeszkody wywołały w tobie lęk lub zwątpienie. Każda z tych przeszkód jest po prostu wyzwaniem, które pokazuje, jak ogromne pokłady siły i mądrości już masz w sobie. Te pokłady nie są odległe, ani trudno dostępne. One czekają na ciebie. Wymagają tylko jednego – twojej pełnej, niezachwianej decyzji, aby stanąć twarzą w twarz z życiem i przyjąć swoją moc. Wszechświat sprzyja ludziom, którzy z całą pewnością wiedzą, czego chcą i idą po to z odwagą i zaangażowaniem. Gdy ty określasz swoją ścieżkę bez wątpliwości, wtedy cała energia wszechświata zbiega się w jednym punkcie, w tobie, i zaczyna działać na twoją korzyść. Ale wszechświat nie będzie odpowiadał na półśrodki, na słabość i niezdecydowanie. Musisz iść po swoje cele z pełnym przekonaniem i determinacją, tak jakby twoje marzenia już były rzeczywistością. Zrozum, że Bóg i Wszechświat złożyli w tobie moc nieprzeciętną. To moc tworzenia życia na twoich warunkach. Ta moc nie jest przypadkowa ani ograniczona, jest bezgraniczna i jest ci dana nie po to, byś jej używał jedynie do małych, ostrożnych kroków, lecz do wielkich czynów i pełnej realizacji. Wiesz, że masz w sobie to coś wyjątkowego, co odróżnia cię od innych. Wykorzystaj to. Przestań się wahać, przestań czekać. Bądź stanowczy w swoich pragnieniach i żyj tak, jakbyś już to wszystko miał. Prawo przyciągania działa wtedy, gdy zaczynasz żyć jak osoba, która już spełniła swoje marzenia. Kiedy wstajesz każdego ranka, nie pytaj siebie, co dzisiaj pójdzie nie tak. Pytaj siebie, jak dzisiaj możesz dać z siebie więcej, by stać się tą osobą, którą pragniesz być. Wyobraź sobie siebie już teraz, jako pełnię tego, co chcesz osiągnąć i działaj. Podejmuj decyzje. Mów i myśl w sposób, który odzwierciedla tę rzeczywistość. Wszechświat słucha nie tylko tego, co myślisz, ale i tego, jak postępujesz, co wybierasz i co przyciągasz do swojego życia każdym swoim działaniem.
Daj sobie szansę na wielkie rzeczy. Zasługujesz na to. Nie pozwól, aby strach czy niewygoda powstrzymywały cię przed pełnym wykorzystaniem tej mocy. Czasem wydaje się, że łatwiej jest schować się w bezpiecznym kącie, unikając ryzyka i wyzwań. Ale to tylko złudzenie, że w ten sposób jesteś chroniony. Prawdziwa ochrona leży w pełnym stawieniu się temu, co cię spotyka. Kiedy odważnie wchodzisz w każdą sytuację, nawet trudną, Wszechświat rozkłada przed tobą ścieżki, które wcześniej były niedostrzegalne. To jest proces neuroplastyczności, trening twojego umysłu i serca, aby nawykowo wybierać pewność siebie, działanie i rozwój. Z czasem twój umysł uczy się patrzeć na wyzwania nie jak na przeszkody, ale jak na okazję do wzrostu i rozwoju. Każda trudność, która wcześniej cię powstrzymywała, staje się szansą na rozwinięcie swoich możliwości. Wybierając odwagę i pewność siebie, twój umysł tworzy nowe połączenia neuronowe, które wzmacniają tę właśnie wersję ciebie. Osobę gotową na wszystko, co przynosi życie. Pamiętaj, że w każdej chwili jesteś częścią czegoś większego, co pragnie twojego sukcesu, ale nie czeka na ciebie na mecie. Jest z tobą w każdym kroku, jaki podejmujesz. Z każdym kolejnym wyzwaniem Bóg i Wszechświat umacniają twoją drogę, ale musisz iść naprzód, nawet jeśli ścieżka wydaje się czasem niepewna. Wiedz, że ten stan niewygody, to uczucie dyskomfortu, które odczuwasz, nie jest końcem. To tylko etap, próg, przez który musisz przejść, aby dotrzeć do miejsca, w którym spełniają się twoje marzenia. Twoje życie to coś więcej niż tylko przetrwanie. Jest pełnią potencjału, który czeka, aż go rozbudzisz i przekształcisz w coś realnego. Weź teraz pełną odpowiedzialność za swoje życie. Zdecyduj, że od tej chwili nic nie stanie ci na drodze, ponieważ jesteś stanowczy w swoich pragnieniach i gotowy, aby współpracować z Bogiem i Wszechświatem na poziomie, który dotąd być może wydawał się poza twoim zasięgiem. Niech każde słowo, które wypowiadasz, każdy krok, który podejmujesz, będzie odzwierciedleniem twojej niezachwianej wiary w siebie i w to, co Bóg dla ciebie przygotował. Nie ma tu miejsca na zwątpienie. To czas, abyś stał się najlepszą wersją siebie, byś przestał uciekać przed swoją siłą. Pokaż światu i sobie samemu, że jesteś gotowy na to, co cię czeka. Wybierz życie pełne mocy i odwagi. Wybierz siebie w najpełniejszym, najpiękniejszym wydaniu. Pozdrawiam.